Siemanko, cześć, z tej strony Monte Santos i, i widzicie. Otóż chciałbym wam powiedzieć, że, że tamten, y, że tamta gra, ten, ten sezon po prostu mi się przejadł. Y, poczekajcie, o, znudził mi się strasznie i nie miałem w ogóle ochoty go nagrywać, nie miałem siły, nie miałem ochoty. W ogóle, w ogóle nie chciało mi się po prostu tam grać, było nudno. Po prostu znudziły mi się tamte góry, już, już ledwo zaczęliśmy grać, a mi się znudziło. Tą willę budowałem tak na odwal się, żeby, żeby tylko była. I myślę, że pomyślałem trochę i, i wymyśliłem, że możemy założyć nowy świat i spróbować, spróbować sił na tym świecie. Może nam się uda, nie jestem pewien. Miejmy nadzieję, dlatego wpiszmy sobie grę y, Monte Survival w opcjach anti cheat, allow cheats, przepraszam, sześć sześć sześć. Co my się będziemy walić z tym? Klikamy. Mm, kre-, creative, Boże, dobra, nieważne. I, i ogarnąłem, że jakieś lagi mi się zaczęły robić. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale zaczęły się robić lagusy. No come on, motherfucker. Tak bosko, F P S. I love you, I love you. Co to się dzieje, ja nie wiem. Easy. Chwilkę, jeszcze zobaczę dźwięki z Minecrafta. Okej. Okay. I zetnijmy drzewo ręką. Ojojoj, jakie lagusy, niedobre lagi. Nie mam pojęcia, od czego to może być. O Jezu, jaka tragedia. Poczekajmy chwilę, poczek- poczekajmy. Dajmy mu szansę. Dzień dobry. Ja nazywam się Monte Santos i szukam przyjaciół w Minecrafcie. Nie, tak nie może być.
No, dzień dobry. O, może coś się ogarnęło w końcu. Ha, ha, ha. Nie mogę ściąć drzewa. Ale ze mnie lamus. Hejtują mnie wszyscy, hejtują mnie. Sor-, sorki, już nie będę dmuchał w mikrofon. Zetnijmy drzewo, zetnijmy drzewo. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Zróbmy workbencha. Zróbmy workbencha. Postawmy go tu. Zróbmy deseczki, deseczki. Fiku, miku, kilo, fik. Lećmy wykopać wągiel, lala. Ekspimy wągiel, lala. Dobra, już nie będę śpiewał. I powiem wam jeszcze, że ogarnąłem patent. Jak zrobić, żeby były, żeby był głośniejszy głos w odcinkach. I, i mam nadzieję, że, że nie będę musiał drzeć mordy, żebyście cokolwiek słyszeli. Po prostu y, będę podgłaśniał to. Bo teraz nagrywam y, dźwięk i obraz Minecrafta inaczej, no osobno, osobno. O Boże, chyba dmuchłem w mikrofon. Jak coś, jak coś, bo tak mi podskoczyło, to y, jak coś, to strasznie przepraszam. Już będę nad sobą panował. Okej, tyle powinno starczyć. Mm, zróbmy sobie mm, kamienny. Tak, zróbmy jeszcze sobie podwójnie. Tak, tak. Yy, siekierkę. Siekiera motyka. Baba goła. Oglądacie Ferdka, o, oglądacie Ferdka Kiepskiego? Łopata. Mieczu. Heczu. Aha, serhe. H. H. Sere, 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 sewino, bambagi, bugi. Dobra, dobra, nie bij, nie bij, nie bij. Słyszałem zombiaczka. Halo? Żelazo, żelazo, żelazo. Jaki ma, jaki, jakich macie swoich ulubionych youtuberów? Y, Remek rządzi. Ej, tu jeszcze gdzieś może być... O! Wągiel. Motherfucker. Kopmy, kopmy.
Nie ma lipy, nie ma lipy, kopiemy sobie wągiel, kopiemy sobie wągiel, lala. O, już, już mam pomysł nawet na domek w tej serii, ale nie powiem wam, czy to jest sezon drugi. Sezon drugi będzie mega, uwierzcie mi. Obiecu, obiecuję wam. Y, będzie mega. Y, jedziemy z tym. Coli. A, i szukamy miejsca oczywiście na domeczek, ale na razie wiecie, ogarniamy sobie tu. Dobra, styknie. Może mam jakieś rzeczy tutaj zrobione, że mam takie lagi. O, zróbmy tak. Teraz będzie lepiej? No zobaczymy. Na razie tego nie widać, ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze zmniejszymy. Teraz będzie lagus. No wiecie, ale wolę zrobić tak, żeby tak było, niż żeby były, wiecie, jakieś ogromne lagi. Jeszcze wyrąbmy trochę drzewa. I idźmy w tamtą stronę szukać przygody. Wow, żelazo i wągiel. Ale na razie nie chce mi się tego zbierać. Lecę przed siebie. A, tu zbierzemy, bo tam... O, tu, tu możemy zabrać. Trochę się boję. A wy? Nie bójcie się, jesteście ze mną. Z Monte Santosem. Wągiel zawsze, zawsze się przyda. O, ale mi się podoba. Na razie takie, wiecie, pierdu, pierdu. Robimy, co nam się podoba. Potem nadejdzie czas na męską rozgrywkę. Wykopiemy trochę węgla. O, jakiś lagus był niedobry. Niedobry lag. Co tu... Poczekajcie, co tu jeszcze mogę zmniejszyć? Off. Nie widzę różnicy, to może tak zostać. Wszystko dla dobra Minecrafta.
O, jasność jaka jest ustawiona? No na maksa, na maksa. Dobra, lecimy z tym. Kali, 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 kali. Tak, ten co na noc sobie pali, pali. Dobra. O, jaki ładny świat. Nie, motherfucker, motherfucker, o świnki. Zapomniałem o żarełku. Dzień dobry. Halo. Jak się pani nazywa? Gdzie mieszkasz? Jesteś bardzo piękna. A, dziw, ojojoj, jaki lagus. Świnka nam uciekła. Dzień dobry. Wiesz, gdzie jest świnka? Nie. No to nara. Dobra, styknie tego żarcia na razie. Idziemy, idziemy przed siebie. Będą lagi. Oj. Powolutku. Zetnijmy sobie drzewko bezstresowo. Bez stresu. Ja te lagi ogarnę w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wytrzymacie. Musicie. Wiem, że mnie kochacie, ale ja was nie. Żartowałem. Ale fa- fajnie zamarzło. Ziu, ślizgam się, ślizgam się. Dobra, lecimy z tym. Idziemy tam. Chyba że tu jakiś cave jest. Do dupy. Kocham błędy w grafice. Owieczka jest. Tak, zrobimy sobie wyrko. Zrobimy sobie wyrko. O nie, wredny lagus. Dawaj wełnę, dziwko. Dawaj wełnę. Ok. Dobra, mamy dwa. Mm, jeszcze chwilkę. O, o, jest normalny las, to skorzystamy z okazji i wyrąbiemy trochę drzewa. Wiecie, taki nudny odcinek, ale już w następnym, jak mi przebaczycie, że skończyłem tamtą serię, znaczy tfu, tamten sezon, to już zaczniemy szukać kryjówki. Na razie ogarniamy se itemsony.
Wiecie, na razie nie chcę tak chodzić, bo, bo by, by mnie tak zlagowało, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. Nie wiem dlaczego tak jest, no kurde. Minecraft. Przecież wtedy miałem F P S-y kurde na odcinku po trzydzieści, a tak bez odcinka po sto. Nie wiem, czym to jest spowodowane, spowodowane, ale niech już będzie, ja sobie i tak z tym poradzę, bo jestem najlepszy. Tak. No widzicie? Tragedia, po prostu, o. Tragedia. Halo. Co tu mogę jeszcze zmienić? Co? Hmm. Hmm. O, chmury złączę, tak. Mm, przyszedł, przyszedł, przyszedł mi S M S, mam nadzieję, że, że nie słyszeliście. O, już powinno być ok. Dobra, dobra, ja to sobie ogarnę, nie będę tracił na odcinek czasu. Lecimy jak kamikadze, patrzcie, latam. Dobra, dojdziemy dokądś i, i będziemy kończyć nasz przecudowny, ale piękny odcinek. Na jakimś, jakimś sensownym miejscu wypadałoby skończyć. Ale co tu robić, jak mi się świat nie wczytuje, nie wiem czemu. O, dżungla, dobra. Y, z widokiem na dżunglę ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, ziomeczki. Do następnego odcinka. Cześć!